Filmiczek. Siemano soprano, moi drodzy. Ze mną jest 11-letni raper, którego wyłowiłem z sieci, że tak powiem. Moi drodzy, powiem wam tak, jeszcze o nim usłyszycie. Rapuje, freestyluje i po prostu swoim intelektem no wybiega w przód gdzieś tak o 20 parę lat, moi drodzy. Dobra, poszukamy jakiegoś bitu. Co, ogólnie freestylujesz sobie?
No, też coś tam.
Widziałem, masz parę fajnych numerów, które siedzą naprawdę nieźle.
No.
Dobra, to pofreestylujemy sobie coś chwileczkę, potem sobie popuszczamy może coś od ciebie. Moi drodzy, zapamiętajcie, Graco GNF.
Nie.
Dobrze, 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 nie przekręciłem ksywy. Dobra, teraz tak, wbijamy na YouTube'a i to będzie próba i może będzie ubaw, a może nam się uda, a może zrobię cuda. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, Gracek niech poleci, nie?
No.
Dobra. Beat old school oczywiście, nie? Old schoolik, nie? Dobra. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy, nie? To jest na razie próba, szukamy bitów, wiadomo, losowo, nie? Zobaczymy, co to jest. A Gracjan będzie mówił, czy mu siedzi, czy nie.
Nasze nosy działają jak filtr. Dziura zanieczyszczenia niczym filtr wody.
Nasze nosy działają jak filtr! Te reklamy są najlepsze, ty!
Zatykają się, kiedy tych.
Akurat na mnie to trafiło, patrz. Zoba, od razu mówi, dobra, lecisz, byku. O!
Jo. Jadę sobie, siedzę, mi tu idzie. Bajor byczku, powiedz, jak ci się układa życie, takie życie, taki rap. Rap z tych podwórek, więc co ci powiem, wielu ludzi bierze sznurek. Graco nie żartuje Bajor, jak tam u ciebie. Wiesz co ci powiem, pół godziny temu byłem w sklepie. Czaisz? Nie czaję. Czaisz? Robię papier, w sumie jeszcze nie robili się do tego przyzwyczaję.
O!
Taki rap, ej, takie stylówy. Wiesz co ci powiem, gdzie są moje buty, ej.
O!
Jadę dalej, ciągle gadają o mnie kiedyś. Się ze mnie śmiali, że mam za szerokie spodnie.
A Bajarson, tu rasuje dobre flow, daj mi mikrofon.
Jo.
Bo nie tak dawno jeszcze chodziłem na pruty, ale mało lat to garnął, pytał mnie, gdzie jego buty, ej. Jeszcze wcześniej to kminiłem sobie wstrzyki, jakiego buty dupy wystawiały tu języki. Nie było grupy, nie było ligi pierwszej, już jako tam mało lat se mówiłem wierszem.
Ej. Jeszcze se pojadę, a jak fują sobie jadę, to wjeżdżam na autostradę. Wiesz, co jest grane, wiesz, co jest pięć. Jadę sobie tutaj, boli mnie rtęć, ej, ej.
Wow, wow, wow. Pusta pętla, ten rap mnie opętał, niedługo ziomek święta. Zagramy sobie w rezydenta, to zobacz, lubię robić rap. Ja lubię wciąż freestylować tak samo jak brat. Posłuchaj, ziomek, na pewno połączenie różnych stref niedługo usłyszycie głośniej od Gaco GNF. Yeah!
Ej, ej, właśnie tak. To jest ten czysty rap, może brudny, ale na pewno tu podziemia, wiesz co ci powiem, pieniądz tutaj nie zmienia, ej.
Haha, moi drodzy, ja to jestem kurde w szoku, nie będę przeklinał. Wiadomo, mogłem sobie pozwolić freestyle na taki delikatny, bo wiecie, że bardziej robię ten niekonwencjonalny. A więc co, piątka byczku, podziałamy na pewno grubo, a wy śledźcie, bo ten gościu będzie często u mnie witał. Siemano soprano.
Ja.